Słuchajcie, mam dzisiaj dla was nowość. Nie znam jeszcze ceny. Mam tutaj taki zestaw rakiet 5 razy XL. Tak ten zestawik wygląda. Proszę bardzo, ładny uśmiech. Co mogę na jego temat powiedzieć? Ceny nie znam. Mamy 5 rakiet, więc nawet dajmy, że jedna rakieta kosztuje 15 zł. 15, 30, 45, 60. Liczmy, że będzie kosztowało około 75 zł bez rabatów. Co mogę na jego temat powiedzieć? Kod produktu tego owego zestawu jest to TXR738. Gramatura owego zestawu jest to 245 gram, czyli bardzo sporo. Ja sobie na łatwiznę pójdę i z rakiety czytam. I teraz pewnie macie najważniejsze pytanie z najważniejszych pytań. Worek czy pocisk? Worek czy pocisk? Jak myślicie, jak trzymam to w łapie, to już domyślacie się. Co było grane? Co było grane? Oczywiście ja wam nie mogę powiedzieć. Czy coś nie wolno, brońcie Boże, grzebać przy pirotechnice. Dla własnego bezpieczeństwa. Jeszcze z papierosem. Te rakiety mają woreczki. Mają woreczki. A jak rakieta ma woreczek, to oznacza, że może być tak. Może być tak, ale zobaczymy, jak to będzie wypadać. Wyciągnijmy sobie pierwszą lepszą. Mamy 5 kolorów. Żółty, niebieski, zielony, fioletowy i czerwony. One są bardzo słabo widoczne, ale nie o tym mowa. Wyciągniemy sobie pierwszą rakietę. Sprawdźmy, jak jest wykonana. Rakieta wygląda no dość dobrze, skonstruowaną, w miarę stabilną. Sprawdźmy teraz gramaturę owego cudeńka. O, nie ma. Nie ma na rakiecie gramatury. Nie ma, więc trzeba byłoby tą gramaturę, co tutaj jest, 245 trzeba było na pół podzielić. Liczmy, ty, zaokrąglimy.
122,5.
Ile?
122,5.
Jak? 245 na 5?
Na 5, sorry.
No.
Ja na pół dałem.
<laughs> Jest dobry.
<laughs>
Słuchajcie, nie. Zaokrąglimy to do 250, dołóżmy im 5 gram. Jeśli byłoby 250, to wtedy jedna rakieta ma 50 gram neku. Czyli na chwilę obecną one ma... A przepraszam, jest! Jest malutkim tutaj tyci druczuniem napisane. 49 gram neku. 49 gram neku. No. Czy do zestawu jest dorzucony? Jest, do zestawu jest dorzucona rureczka. Nie odpalajcie takich rakiet z żadnych butelek po szampanie. Nie wlewajcie wody, żeby była cieńsza. Z krzaczka, nie krzaczka, bo ja wiem, że ludzie w Sylwestra, nie daj Boże, jeszcze pod takim stanem w bardzo głupi sposób odpalają fajerwerki. Więc po to jest rureczka. Teraz zimy takiej nie ma w Sylwestra. Wbijacie w ziemię i pyk, i puszczacie delikatnie. Nie strzelać do ludzi, nie strzelać do zwierząt. Odpalajcie z głową, z głową, z głową, z głową. Prawidłowe i bezpieczne odpalanie ma cieszyć oko, a nie strach.
Zapraszam do sklepu pirohit.pl, Instagram machony69, a jak ktoś ogląda do tego momentu, to z kodem machony15 macie 15% na Tarabatunie. Aktualnie widzicie, był live konkursowy na Machony Live, na to wszystkie cudeńka. A tu człowiek jeszcze musi znaleźć czas, żeby jechać, ponagrywać. No nie mam czasu, śpię po 6 godzin, łeb boli, ale cóż, działamy, bo czekacie wszyscy na nowości, czekacie na filmy co jak strzela, więc jak najbardziej testy rzetelne i prawidłowe. Zapraszam Was także do wspierania, bo są też filmy dla wspierających, gdzie możecie znaleźć pirotechnikę, która no szału nie robi, to nie jest takie, jak to się mówi, powalające, tylko takie są średniaki, więc jak ktoś wspiera, to sobie może po prostu dodatkowo to obejrzeć. A więc zapraszam na test. Odpalaj, 5XL, dawaj.
Fioletowa najpierw.
Fioletowa? Dobra.
Czubek ma fioletowy, nie wiem jak reszta.
Dobra, odpalaj, odpalaj wariacie. Fiolet, pomarańcz bardziej bym powiedział. Pomarańczowa. Fioletowy to jest kapsułek.
A pomarańczowa.
Dobra, zobaczymy. Leci. Poszła ładnie. Ale wysoko. Cicho. Głośna. Głośna, tylko efekt jest nie do nagrania przez kamerę. Od razu wam mówię.
Fiolet.
To co to było?
Rakiety.
Ale jak?
Nowość od triplexa. Dawaj.
A, to nie.
Dawaj. Teraz leci fiolet, fiolet. Alfy.
Na Alfy, chłopie, Alfy!
Ładna.
Jakie alf.
Ty, ona jaka głośna.
Ale wysoko lecą też.
Ty, nie słychać, bo jak tam każdy mordę drze.
Zaświeć. Czerwona.
Czerwona. Weź tam krzyknij, żeby cicho byli.
Ciszej!
Ja. Bo nie słychać w ogóle akustyki. Cicho!
Ciszał! Leci!
Dawaj, teraz czerwona. Jak tu przyjechało 15 osób. Każdy przyjechał o rakiety. Ale pierwsza rzecz, jaką widzę, lecą za wysoko.
Dobrze pierdolnięcie.
Jaki koszt?
Cicho.
Jeszcze, jeszcze.
Teraz dopiero ucichły.
Jeszcze.
Ty, one są bardzo głośne. Dawaj.
Zielona.
Zielona.
Ile on?
Nie wiem, bo to jest nowość, ja to dopiero dostałem. No ale
Ta krzywa.
obstawiam 75 zł.
Ładnie.
Bardzo głośne są.
Zobacz, zobacz, ile efekt jeszcze czasu.
Efekty. Dobra.
Zobacz ile.
Efekt.
Srebrno-biała.
Jeszcze, jeszcze jest. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Zobacz na ziemię.
Bardzo, bardzo głośne są. Rakiety są bardzo głośne.
Srebrno-biała teraz.
Co? Biała.
Tak.
Tylko mają jedną wadę. Lecą za wysoko.
Bardziej w pionie.
Lecą za wysoko, lecą.
Bardziej w pionie, by ich znowu.
No, za wysoko lecą. Ale jeśli chodzi efekty...
Tamta była lepsza.
Ty! Zobacz!
Spadło tutaj coś, nie?
Ty!
Tutaj.
No gdzie tutaj? Zobacz!
Spadło coś, nie?
Nie, to ja wziąłem.
Widziałem, jak spada, tak.
Ja wziąłem, bo spadł kijek na asfalt, rzuciłem go na bok.
A to tutaj spadło teraz.
Nie, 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 spadało przed sekundą, no dosłownie przed sekundą.
To ja przed chwilą rzuciłem, to było od poprzedniej rakiety.
Ale tam drugi ma.
Czekaj, bo ten tu
Ty! Ale tak czy siak powiem ci, rakiety na ósemeczkę zasługują, nie znam ceny, ale plus tych rakiet jest taki, że bardzo głośne, efekty nawet bardzo fajne, tylko wydają się małe, przez to, że lecą za wysoko. I tyle. Ale tutaj plus dla triplexa, że idą w bardzo dobrą stronę. Trzymajcie się ciepło i na razie.
Zaczniemy od jedynki chyba, nie?